Głębosz pokażę tutaj od dołu, jak to wygląda. Tu na hydropaku brony. Tu jest jeden wał naprawiający, drugi wał, WK, wyrównywacz i kły. O, to słabo chyba filmuje. Jest WK. Brony pięciopolowe, tu wystarczyły trzypolowe, no ale takie są pięciopolowe, to były podczepione, można na wieszaku je ustawić, jak się chce. To jest jeden walec, drugi walec, WK, kły, regulacja z góry. Będziemy uprawiać teraz pod bób.